Yeah. Aha. The Binding of Isaac Rebirth. <clears throat> Gra wyczekiwana przeze mnie. Dzisiaj udało mi się trochę wcześniej skończyć studia. Nagrałem jeden odcinek, ale nagrywałem go Camtasią, przez cały czas był widoczny tylko menu, było widoczne tylko menu. Eee, obraz nie poruszał się i było słychać tylko mój głos. Twierdzenie, że nie warto tego wrzucać, bo to bez sensu. Udało nam się pokonać matkę, naprawdę grałem tylko jeden raz. Stats. Best trick one, Secret seven, items twenty-three. Czemu ja po angielsku spikam? Nie wiem. I odblokowaliśmy Kaina. To jest, są jedyne moje osiągnięcia. E, nie gramy na hardzie, gramy na normalu póki co. I gramy Isaaciem. Na spokojnie run. Lecimy sobie na start do tego pokoju. No i tu mamy ogień, którego nie da się zgasić. Trochę rzeczy ogarnąłem. Przykładowo znalazłem taki pokój jak... E, pokój item w Deal with the Devil. Głowa kozła. Tam opis, przyjął twoją ofertę. Nie mam pojęcia, co to robi. Trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Ogólnie gra jest zrobiona w stylu retro. Na początku byłem na to średnio nastawiony, że zrobili to w ten sposób, ale jak przeszedłem jedną sobie grę, wszystko mnie zachwycało, dosłownie jestem naprawdę zadowolony z tej gry. Jestem pewny, że jest to jeden z moich lepszych, jeśli nie najlepszych wydanych dziesięć euro w życiu. Nie no, bywał lepszy, ale na pewno tego nie żałuję, tego. No jak zwykle item pod spację otrzymuję. Wcześniej jeszcze też miałem, ile tam było florów? dwa, cztery, sześć, sześć złotych pokoi, trzy pod spację, więc no zawsze na propsie, nie? No ale okej, idziemy dalej. No i też było dużo H P od y, bossów, więc co ty gwiżdżesz? Kto gwizda, ten... Ten gwizda. O ty szmato. No ty szmato, przestań przyzywać te kutasy małe. Za gówniak. Ja! No! Holender, a ciężko mi strasznie to unika. No nie. Nie mogę tego ogarnąć. Żeby nie było, że zaraz padnę. Jeden raz mnie trafią i po mnie. No, muszę się ogarnąć. Nie tak dawno wróciłem z zajęć. Kurde, jeszcze jestem wczorajszy. A wczoraj byłem przedwczorajszy, więc jeszcze jestem przedwczorajszy. Jeśli tak to mogę nazwać. Weź lepiej już gwizdaj sobie, nie? I chuj. Nie, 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 nie. Tak się nie bawię. Restart. Tego nie było. Co to jest? Tego nie widziałem pana. No dobra, nie był zbyt skomplikowany. Ale tamten boss na pierwszy pokój przy itemach damage'u speedzie jaki miałem, to naprawdę dojebali do pieca.
No, spam pająków, jak ja nienawidzę pająków. No zawsze taki rush mają, nie? Przyspieszenie sto procent. Ogólnie fajnie dźwięki dodali. Animacje potworów, wrogów. Te wszystkie nowe itemy. To, że jak coś podnosimy, to nie musimy stać jak kołek przez pięć sekund w miejscu, tylko możemy po prostu się ruszać. Trochę z opóźnieniem itemy wskakują do podnoszenia. Gdy się pojawiają. Te muszki są fajne, tak razem w fikusie latają. Najpierw idę do Goldrooma. No i fajnie dali to, że mamy taki podpis, na którym poziomie jesteśmy, no i duża wersja mapy. To bardzo mi się podoba. Okej. Ale przede wszystkim największe halo, które w tym jest w tej grze, w tej wersji. Co to jest za pokój? Musiałbym bombę podłożyć? Podłożę. Ale to, że itemy się stakują, nie? No dobra, no nie jebać. Naprawdę itemy to nie z tej ziemi mi się trafiają na razie, jak zawsze, moje szczęście. A więc tak, jakby ktoś nie wiedział, co to za gra, no oczywiście niezależna. Wyszła gra wcześniej The Binding of Isaac plus Wrath of the Lamb. Jest to dodatek osobny, chociaż można kolekcję tam kupić i wychodzi taniej. I Rebirth jest jakby remake'iem tej gry, tylko zrobionym w stylu retro, przynajmniej mi się przypomina styl retro, z tą grafiką. Tyle, że naprawiono wiele rzeczy, udoskonalono, dodali potworki, bossów, yy, przedmioty, nie wiem, czy pisy, czy jakieś karty nowe doszły. Ale te rzeczy z pewnością naprawili chyba niektóre, bo się biłem z monstrem i e, dwójką. Nie da się go już zbugować. Znaczy wiecie, że strzał z promienia, z promienia, z promienia i tak nic nie robi, nie? Ładnie skacze. E, mucha. Z tego, co też zauważyłem w tej grze, e, w tej części dają nam... O, widzicie jakiś nowy item. Evil Range Shot Speed Up. Evil to znaczy, że będzie większa szansa na... Nie wiem serca. Na Deal with the Devil? Nie wiem. E, wiele mniej czasu na reakcję nam dają. To znaczy, jak potworek skacze i ma na ciebie spaść, to zajmuje mu to o wiele krócej. Tego typu rzeczy. Deadbird. Protective Body. Okej, okej, mamy zszywkę. Czy tam... Nie zszywka, tylko nie spinacz. Nie agrafka. A może ta agrafka była? O, to by była agrafka. Aha, to nam dało czarne serce, dobra. Czarne serce też kojarzę, ale nie wiem, o co z nimi chodzi. Czy one są jak niebieskie serce, czy co? Kurde, naprawdę nie wiem. Chodź tu, szmato.
Eee, co tam pisało? A, a, battery, trickle, coś tam. No jak bateria to jest to w miejscu trinketu. Aha, ciekawe. To na pewno coś z reloadem itemów, tylko nie mam itemu żadnego. Właściwie to jak na razie jest do duszy. Nasz stan ataku, szybkostrzelności, pieniądz. Grosz do grosza i będą co? Dwa grosze. Jak to mówią. Okej, tak sobie spokojnie strzelamy. One w ogóle lecą we mnie? Tak, one lecą we mnie. Takim trybem kołowym, nie wiem, tak to nazwę. Nie, nie podobają się ci przeciwnicy, naprawdę. Skoki, pełzanie. Masakra. W jedynce to chyba one tylko skakały, więc... A teraz to pełzanie jest wykonywane szybciej. Pills. Telepills. No i dupa. Musimy iść jeszcze raz. No ale dobra. Mi to aż tak nie przeszkadza. Oczywiście, bo jakże mógłbym się mylić. Mhm. A, już myślałem, że to telepills. Tego ziutka nie da się zabić, nie? Zawsze chciałem kiedyś zabić. Full health. Mm. Dobre pillsy na dobrym miejscu. Akurat tego potrzebowałem. Dobra, weźmiemy sobie kartkę The Sun, co dodaje uzdrowienie, odkrycie mapy. Holender, co to jest? Aha, duża mapka. Dobra. Tylko o co z nimi chodzi? Aha, czyli po prostu tego. Dobra. Monstro, ponownie się spotykamy. To, to, to. Jak w... Kiedy ja w to grałem? Nie pamiętam, wczoraj chyba. Chciałem to wrzucić od razu w środę, ale... Sprawa wygląda tak, że wczoraj wrzuciłem około dwudziestej do chaty, dwudziestej pierwszej, dwudziestej pierwszej. No i chciałem już dla was to nagrać szybciej, żeby to było chociaż jeden dzień wcześniej niż chciałem, czyli dzisiaj, bo będzie dzisiaj, ukaże się w piątek. Jak zobaczyłem, że się nie nagrało, jak ja się zdenerwowałem, mój Boże. E, planuję ogólnie stream z tego mm, The Binding of Isaac w... na poniedziałek, tak myślę. Wszyscy poniedziałek mają wolny, więc tam będzie. Nikt nie będzie miał na pewno problemu. Basement Boy. Co? Nie oberwać? Mm, znowu H P. Mm, książka Beliala. I co? Nie pogardzę. Wezmę. Cztery serduszka mamy, więc jest lightowo. Aj. Z przyzwyczajenia spacji od razu klikam, ale to nie. To najpierw pikseloza, a dopiero później.
Co to jest? Jakiś kaptur. Mogę być czarnym kapturkiem. Ale fajnie dali te mm, traproomy. Mm, sign up. Odblokowałem Lazarusa. I dodało mi to dwa czy tam trzy serca. Mam sześć kluczy, otworzę sobie. Cricket's Head. Yy, to jest jakiś odpowiednik Max Heads. Łzy nam yy, powiększyły się podobnie jak w pierwszej części. Max Head to była głowa takiego pieska pluszowego. Ona zwiększała damage, no nie powiem, naprawdę dobrze. Się się zastanawiam, czy to jest odpowiednik tego, czy to jest to samo, tylko trochę podmienione. Nie wiem, ciężko powiedzieć, ale na trzy strzały ich zdejmujemy, więc jest fajnie, naprawdę. Podoba mi się. Pieniądz. O, patrz, nie możemy ruszyć skrzynki. Ciekawe. To zaliczyło jako item. Jak taki kamyczek z itemem. LOL. Na jeden strzał. Więc wypadł mi stąd. A, stare, dobre. Yy, o wiele ciężej w tej części jest mi znaleźć przykładowo bluraki. Nie wiem, kaftan! Nie wiem, ile ja ich pominąłem już. Nie lubię tych pająków. Muszę się nauczyć rozróżniać te, co strzelają seriami. The World. O, pykniemy sobie. E, te, które strzelają seriami, a te, które strzelają brimstone'em. Co to jest? Mommy's Eyeshadow, Charm Tears. Charm. Charm. Charm, Charm. Był Charm on the Vampire. O, Holender, nie wiem. Fajnie płacz ten naprawili. Charm. Nie mam pojęcia. Mój angielski nie jest aż tak dobry. O! May the light heal and enlighten you. Fajnie opisy dali pod tabem do e, niektórych tych. Co to jest? Wow! O, to ciekawe, tych widzę pierwszy raz. Ciekawe, wprowadzili nowego przeciwnika, jakieś nowe mm, pociski, które inaczej będą lecieć, co utrudni zdecydowanie grę. I tak, e, takie właśnie urozmaicenia się ceni. Dwa pieniążki? Dwie bomby. No dobra, no i chuj. No i chuj, no i cześć. To mówił pewien dobry streamer. Otwieraj japę. Dziękuję. Jeszcze jeden pieniążek. Królestwo za pieniążek. Coś kupi w sklepie. No proszę.
Okej. A, lubię sobie jakoś to użyć, tak nie wiem. Destroyer. O, jar, to jest chyba pod spację i tam jest napisane Save your life. Ja nie wiem, co to daje, naprawdę miałem to przeczytać, w końcu nie przeczytałem, bo nie miałem czasu kompletnie. I nie wiem, co to daje. Tego sobie na spokojnie ściśniemy, tutaj najpierw sobie poradzimy. Jadymy, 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 jadymy. Oj, ten chuj miał przecież być zabity. Aha, charm. Zakochał się we mnie. No chodź, na ciebie napłaczę, może znowu się zakochasz. Tylko coś mało tego leci. Ciekawe, czy to zależy od szczęścia ogólnie te mm, losowe efekty. <laughs> H P up, no bo co innego mogło być. Lord of the Pit biorę, latanie to się ceni i to mocno. Fajne skrzydełka, takie nietoperza, a nie takie a, upadłego anioła, jak było w jedynce. Ale coś widzę, że tutaj ponownie poszli w to, że... Co za bossa? Życie! Coś innego? Nie! Holender. Mm. Range down, dobra. Range'a tam przeżyje. A walci się. Okej. Tylko czym się różni czarne od niebieskiego serca? Jak stracę czarne serce, to jakiś taki coś mi wyskakuje, że straciłem to serduszko, a niebieskie to lightowo. Się zastanawiam, co to jest za różnica. No, nie wiercie. No, tutaj nic nie dostaliśmy. E, tu mamy sekret. O matko, jak ja mam to wyczuć? Tu? Jak kalipa. O kurde. Mm. Tu mnie zaczyna pierwszy pokój, to tu będzie? Ojej, ciężko, <laughs> ciężko naprawdę. No, wyszliśmy na zero. A, zapłacimy sobie maszynce. No i te wszystkie maszynki działają. O, nie, jednak nie maszynce. Daj mi to. Temu panu. Całe to płacenie wszystkiemu temu to idzie o wiele szybciej. No i Poison Tart dostaliśmy. Tak. Sekunda. E, przepraszam, że jestem. Jedną rzecz zapomniałem, że nie wiem, jak się O B S zatrzymuje. No ale dobra, no nieważne. Portable Slot Machine.
Aha, czyli to idzie szybciutko, tak? No i nara. Co my tu mamy? Mhm. Dobra, nie chcę mi się już z tą bawić. Starczy mi tego. Co tam się dało, to się wzięło. Rozbiło. Okej, co to wybuchające? Zaczarowane są te strzelające, tak? Tak. Trzy razy potwierdzam. Aha, czy z tego wleciały przykładowo muchy? Nie płakać tam, kurde. I pająkami mi tu nie srać, jak ja ich nie lubię. Matko, te wdowy, czy jak to tam nazwać. O! Ten był już lepszy. Co my tu mamy? Fate browsery. No dobra, no trudno, no. Matko, nie lubię, nie lubię. Nie podobają mi się te pająki! Nikt nie lubi tego gówna, bo nie dość trzeba to zabić, to jeszcze trzeba później dwa zabić, które się rodzą z niego, że tak to ujmę. Przynajmniej na dwa szoty schodzi. Tego sobie zdejmiemy T N T, albo i nie. Przeceniłem zasięg. Co, nie postrzelisz mnie teraz? Jak no? Och, co chodzi? Jest we mnie zakochany, są trzy serduszka. Nie. Będę do ciebie strzelać. Eee, coś mi się wydaje, że jeszcze się wrócimy. No, health down, no kurwa, no. It feels lucky, perfect poop. Więcej mi dawajcie tych kurde złych pillsów. Mhm, nie ma żadnego itemu. Eee. No za ciekawe run się nie zapowiada, ale nie ma tragedii, jak to się mówi. Bierzemy bomby i lecimy, będzie bombowo. Trzy. Trzy, no tego pójdzie więcej. Ten zielony stawia przykładowo szlam, a czerwony co robi? Daje serduszko, no tak, nie spodziewałem się. Aha, telepisy. Dobre pisy, dobre teleporty. Dużo wnoszą do gry. Że tak to powiem. Ale okej, gra mi się podoba ogólnie. Guardian ma dużo H P, to użyję Book of Belial. O co chodzi? Nie, myślałem, że mogę drugi raz, wydawało mi się, że jest załadowane. Ale nie jest. No tego schemat wygląda tak samo chyba. Deadbeard dalej nie chce atakować.
No dopiero jak go tam kurde rzucę, to zacznę go gryźć. Ta. Atak, spam, żadnych nowych ataków. Aha, czy jak ziomuś ma serca i jest mój wróg w pobliżu, to bije wroga? Ale jak nie ma nikogo złego względem... Co to jest? Względem mnie w pobliżu, to idzie... To mnie atakuje. Gapi spa, podziękuję. A właściwie nie podziękuję. O, odblokowałem Azalę. Znowu przepraszam. Łukasz to kurwa, Łukasz tamto, Łukasz kurwa nie ma dla siebie czasu. A, dobra, mam Bokobolejo. Idziemy w dół. Mm, coś mi się wydaje, że ustawię ten odcinek na wrzucanie i będę sobie od razu drugi kręcić, bo jeden run to za mało. No kurwa! Nie zawsze biorę pis, ale jeśli już to nic nie robią albo są złe. A wypierdalam stąd. No proszę, sekret. I po co ja szedłem w prawo? No po co? No, no nie wiem, no. Aha, i w dodatku... Kurwa. Yy, I w dodatku... No. W dodatku nie mogę mieć więcej serc niż dwanaście, więc po prostu moje poświęcenie co do tamtego ostatniego czerwonego serca poszło w pizdu. Tak to właśnie wygląda. Ale i tak pobijemy matkę. Mam takie widzimisię. A mam zły humor, zajebie. Matka Isaaca. Okej, co to za karteczka? Devil, no. Dobrze takie przydatne dają, nie? No i chuj, nie? Poszło wszystko? Wszystko. Dobra, to idziemy w lewo, sobie zobaczyć, co tu jest. No, przynajmniej jakiś wróg na moim poziomie. Taka inteligencja mi pasuje przeciwnika. Pół serca poświęcę. Co tu mamy? Pająki trzy. Kurwa, no. Jakie synchro miały, no ani w lewo, ani w prawo, ani w górę. Aha, no spoko, no. To ja już widziałem też pomieszczenie. Jak się ma latanie, to nic nie robią. Totalnie. Mózgownice, latanie to też tylko... Szarawy daje klucz, tak? Czy losowy item? Z biegiem czasu się okaże. Czas pokaże, jak to się mówi.
No tam pis już chyba... Aha, nie, nie, to musi być ten zły. Nie, nie, nie chuja, nie trafi się dobry, nie? Prawie wlazłem. Co to jest? Pająk. Sissy Longlegs. She loves you. O, pająk. Mam pająka. Się jakoś tak muli trochę. Ale dobra. Robisz coś? Czy tak? Średnio? No dobra, no na razie nic nie robi. Chyba że one pająki spamuje, dobra. Co to kurwa było? Mój ptak mnie zaatakował, czy jak? Biorę to. Bierę. Ale też lipa, że w sklepie może się nie trafić nic. Ale lepsze to niż grid jak to. Według mnie. Jak go zaczarowałem, jak zaczął spamować, nie? Jakie czarmary po prostu. Dobra, co tu mamy? Tu jest gdzieś środek pokoju. Tu, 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 tu. A może po prostu nic nie wyleciało, bo po co? Eee, lecimy dalej. No to jest ciężki pokój do przejścia. Okej, tutaj tylko od boku względem... Znaczy od tyłu względem ewentualnie od boku. Lecimy, dajcie mi tego bossa, zjem go. The Cage. Nie biłem się z nim, nie wiem co to jest. Czemu jak używam Book of Belial, to pokazuje mi się... Aha, dobra, już wiem co to jest. Yy, obrazek z Anarchist Cookbook. Ta książka w jedynce przy użyciu... Damn. Yy, sypała bombami losowo. Wokół. <gasps> Co to jest? Były pierwszej. No, zaczarowałem cię. Aha, czy to jest taki jakby... Mother of... <laughs> Damage plus range. Jakiś zombie i siostra magii. Więc podziękuję. Szczególnie, że mam mało tych serduszek. A familiar aż tak mi się nie przyda. I lecimy dalej. Kolejny floor. Devs dwa. Tutaj bijemy się z matką. Tu też ostateczne przygotowanie. Zdecydowanie. <laughs> Zarąbiste dźwięki po prostu. Dobra. Ogień się zgaszę. Żeby jak to ostatnia fujara nie wlecieć w ogień. Kurde, dobra, idziemy w lewo. Co to jest? What the fuck, naprawdę. Tu zrobię tak ładnie, że jak się wchodzi, to wszystkie potworki atakują, a nie tylko jedna czwarta. Stoi tak, w którą stronę by tu skoczyć? Ja chuj skoczę do niego. Slow effect, spider bite. No, zwykle ten i tam tylko pokazywał się w Secret Roomach. W poprzedniej części, ale... No, slow zawsze na propsie, nie?
Na pewno nie będzie nie bezużyteczny. No, to prawie mi mieli. Death. A, zostawię sobie na matkę. Wydaje się trochę trudniejsza niż była w podstawowej części, w pierwszej części. Ale to się okaże. To są te, które wysyłają robaczki, tak? I nie tylko. E, tak jak ktoś nie rozróżnia. Te z głowami wysyłają robaczki, te bez głów robią jednostronny promień, a te, które nie mają głów i mają takie zakrwawione te brzuszki, to wysyłają promień za siebie i przed siebie. Co się pojawi? Klucz, bo mam ich mało. Aha, dobra, to nie obrywa, rozumiem. Może obrywa? Nie. Okej, zapamiętajmy, czyli... Co to za nietoperze? Aha. Takie randomowe atakowe. Mit himici co? Chyba serduszko mi dało, ale nie wiem. Dobra, bijemy matkę, tam już nie ma co się dłużej przygotowywać. No wiem, że pokazuje pentagram, ale wcześniej to było na książce Anarchist Cookbook. Prawili dźwięk Isaac. O! I ta noga spada tak szybko, że naprawdę idzie się zabić. A nie wcześniej. dwadzieścia sekund opada. Więc albo trzeba mieć naprawdę super refleks, albo cały czas się poruszać w lewo, w prawo. Ja chyba zostanę przy lewo, prawo, bo... Tak, mamo? Wow. Czy te drzwi zawsze od nas obrywają? Nie. Nie otrułem jej. Przynajmniej to wiem. On to jakiś snajper, widzicie spawn? I od razu, kurde, spawn killa. Dobra, jeszcze troszeczkę? Jest. O proszę, jednak mamy zejście na dół. Nie wiem, co to jest, ale wezmę te dwa serduszka czarne. A w sumie może? Nie mam trzech niebieskich serduszek. Idziemy do The Womb. Aha, bo się chyba mi odblokowało ostatnio. Czyli będziemy się bić z sercem matki. Holendra, ja nie poszedłem do tego. Do czego? Do sklepu. Consume the enemy. Leczenie, ale to jakbyśmy mieli czerwone serce, więc... Nara. Yy, no tutaj ten boss, że tak powiem, nie wiem, czy on się ukazuje też w wersji bossa, czy tylko w tych takich pokojach. Yy, może teraz, kurwa, stwarzać problemy ze względu na to, że się szybko strasznie rozdwaja, rozstraja i tym podobne srata, ta, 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 ta. Przestań. Dobra, tutaj. Um, i ten. No jak? Ten pocisk został pode mną. Kurde, obejrzycie. Dobra, ten akurat mi by pierdyknął. Jeszcze nie rozumiem, czemu to poleciało w górę zamiast w bok. Jeśli nie ruszyłem się podczas strzału, i pocisk nie leciał pod żadnym kątem, tylko leciał pod kątem stu osiemdziesięciu stopni względem mnie i bestii. Ale chuj.
Wygramy to spokojnie. Tylko odkryję, co to jest. Tu sobie na razie poczekam. Aha. Musiałem się wychylić z kamienia akurat jak strzelam. No taki przypadek, no. No, no. No chyba się... Pierdolę. Zagram jeszcze raz. No tutaj mi się w dupę, co właściwie, co mi się nie podobało? A, trzy razy H P, a w Devil Roomie zbyt dużo nie mieliśmy itemów, które nam podwiększyły damage, cztery, cztery speeda, a w, szczególno-, w szczególności s-, no speed, damage i szybkostrzelność. E, otrzymaliśmy jakiś tam, może jeden albo dwa damage up, jakiś plus devil, nie wiem, co to oznaczyło. Mam nadzieję, że nie jest to tak jak w jedynce, że ciągle H P up, H P up za bossa, w złotych roomach jakiś gówno typu range up, przyciąganie itemów, czy też spacebar item non-stop. Zobaczymy, następny run zagramy może sobie Kainem i zobaczymy, jak to tam wyjdzie. I to był właśnie pierwszy odcinek, premiera z opóźnieniem. I do zobaczenia w następnym odcinku, który będzie, mam nadzieję, jeszcze dzisiaj. Więc pa!